Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Ewangelia według świętego Łukasza. Rozdział 4. Czas próby.
Jezus zaś, pełen Ducha Świętego, wrócił z nad Jordanu i był prowadzony w duchu po pustkowiu przez 40 dni, poddawany próbie przez diabła. W tych dniach nic nie jadł, a gdy się one dopełniły, był głodny. Diabeł zaś powiedział do niego,
Jeśli jesteś synem Boga, powiedz temu kamieniowi, aby stał się chlebem.
a Jezus mu odpowiedział.
Napisano, nie samym chlebem człowiek żyć będzie.
Potem wyprowadził go diabeł na górę i w jednej chwili pokazał mu wszystkie królestwa zamieszkanego świata. I powiedział diabeł do niego.
Tobie dam całą tę władzę i chwałę ich, gdyż mnie została przekazana i daję ją, komu chcę. Jeśli więc ty pokłonisz się przede mną, cała ona będzie twoja.
A Jezus odpowiedział mu.
Napisano, Panu Twojemu Bogu będziesz się kłaniał i tylko Jemu będziesz służył.
Następnie zaprowadził go do Jerozolimy, postawił na szczycie świątyni i powiedział do niego.
Jeśli jesteś synem Boga, rzuć się stąd w dół. Napisano bowiem, aniołom swoim przykażę o tobie, aby cię strzegli oraz na rękach będą cię nosić, byś czasem swojej stopy nie uraził o kamień.
A Jezus odpowiedział mu.
Powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana, Twojego Boga.
Gdy zaś diabeł zakończył całą tę próbę, odstąpił od niego do pewnego czasu.
Jezus w Galilei.
Potem Jezus w mocy ducha zawrócił do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś, chwalony przez wszystkich, nauczał w ich synagogach.
Jezus wzgardzony w Nazarecie.
Tak przyszedł do Nazaretu, gdzie został wychowany i w dzień szabatu według swojego zwyczaju wszedł do synagogi i powstał, aby czytać. I podano mu zwój proroka Izajasza, on zaś rozwinął zwój i odnalazł miejsce, gdzie było napisane.
Duch Pana nade mną, ten, który namaścił mnie po to, abym niósł dobrą nowinę ubogim, posłał mnie, abym ogłosił więźniom wyzwolenie, a niewidzącym ponowne przejrzenie, abym rozbitych odesłał wolnymi, abym ogłosił rok przychylności Pana.
Potem zwinął zwój, oddał go podwładnemu i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego wpatrzone. Zaczął więc mówić do nich.
Dziś wypełniło się to pismo w waszych uszach.
Wszyscy zaś przytakiwali mu i podziwiali słowa łaski, które padały z jego ust, a też mówili.
Czy ten nie jest synem Józefa?
Wtedy powiedział do nich.
Zapewne powiecie mi to przysłowie: lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonaj także tu, w swojej ojczyźnie, tego wszystkiego, co, jak słyszeliśmy, wydarzyło się w Kafarnaum.
I dodał.
Zapewniam was, żaden prorok nie cieszy się przychylnością w swojej ojczyźnie. Powiem wam też prawdę. Wiele wdów było za dni Eliasza w Izraelu, gdy niebo było zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy. Także wielki głód ogarnął całą ziemię, a do żadnej z nich nie został posłany Eliasz, jak tylko do Sarepty Sydońskiej, do owdowiałej kobiety. Wielu też było trędowatych w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Naaman, Syryjczyk.
Wtedy wszyscy słuchający tych słów w synagodze zostali napełnieni gniewem. Powstali więc, wyrzucili go z miasta i poprowadzili go aż na krawędź góry, na której ich miasto było zbudowane, aby go strącić. On jednak przeszedł ich środkiem i zaczął się oddalać.
Słowa poparte mocą. Uwolnienie opętanego.
I zszedł do Kafarnaum, miasta w Galilei, i nauczał ich w szabat. I zdumiewali się jego nauczaniem, ponieważ jego słowo wypowiadane było jak przez posiadającego władzę. A był w synagodze człowiek mający ducha demona nieczystego i wrzasnął donośnym głosem.
Przestań! Co nam i tobie, Jezusie Nazaretańczyku? Przyszedłeś nas zniszczyć? Wiem, kim ty jesteś, świętym Bożym.
A Jezus skarcił go, mówiąc.
Zamilcz i wyjdź z niego.
Wtedy demon rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. I wszystkich ogarnęło zdumienie i mówili między sobą.
Cóż to za słowo, że w poczuciu władzy i z mocą rozkazuje duchom nieczystym i wychodzą?
I rozchodziła się pogłoska o nim do każdego zakątka okolicy.
Uzdrowienia w domu Piotra.
Gdy powstał i wyszedł z synagogi, wszedł do domu Szymona. Teściową zaś Szymona trzymała wysoka gorączka i prosili go w związku z nią. Wówczas stanął nad nią, stłumił gorączkę i ta ją opuściła. Natychmiast więc wstała i zaczęła im posługiwać. Gdy zachodziło słońce, wszyscy, ilu ich miało niedomagających z powodu różnych chorób, przyprowadzali ich do niego. On zaś kładł na każdego z nich ręce i uzdrawiał ich. Z wielu wychodziły też demony, które krzyczały.
Ty jesteś synem Boga.
On jednak karcił je i nie pozwalał im mówić, gdyż wiedziały, że on jest Chrystusem. Gdy nastał dzień, wyszedł i udał się na pustynne miejsce. Tłumy jednak szukały go, przyszły aż do niego i powstrzymywały go, aby od nich nie odchodził. Lecz on powiedział do nich
Innym miastom także muszę nieść dobrą nowinę o Królestwie Bożym, gdyż na to zostałem posłany.
i głosił w synagogach Judei.
Księga Psalmów, Psalm 55. Wołanie zdradzonego. Dla prowadzącego chór do gry na strunach. Maskil Dawida.
Boże, skłoń ucho ku mojej modlitwie i nie ukrywaj się przed moim błaganiem. Zwróć na mnie uwagę i odpowiedz mi. Miotam się w mym narzekaniu i nie mam spokoju. Z powodu głosu wroga, z powodu ucisku bezbożnego, bo zrzucają na mnie troskę i w gniewie na mnie nastają. Moje serce drży w moim wnętrzu. Opadły mnie lęki przed śmiercią. Przejmuje mnie bojaźń i drżenie i przechodzi mnie dreszcz. Powiedziałem, kto mi da skrzydła jak u gołębia? Odleciałbym i odpoczął. Tak, uleciałbym daleko, osiadł na pustyni. Szybko znalazłbym sobie schronienie przed porywistym wiatrem i burzą. Pochłoń ich, Panie, pomieszaj języki, gdyż widzę w mieście gwałt i spór. Dniem i nocą obchodzą je po jego murach, jest w nim troska i znój. Jest w nim zguba i nie opuszcza jego rynku krzywda ani zdrada. Bo to nie wróg mi ubliża, co potrafiłbym znieść, nie wynosi się nade mnie człowiek nienawistny. Przed nim mógłbym się skryć. Ale to ty, człowiek mnie równy, mój przyjaciel, mój znajomy, z którym udzielaliśmy sobie wzajemnie życzliwych rad, po domu Boga przechadzając się w tłumie. Niech ich zaskoczy śmierć, niech żywcem zstąpią do Szeolu, gdyż zło jest w ich siedzibach i w ich wnętrzu. Ja zaś wołam do Boga i Jahwe mnie wybawi. Wieczorem, rano i w południe narzekam i jęczę, a On wysłucha mojego głosu. Wykupi moją duszę w pokoju z mojej walki, gdyż wraz z wieloma byli ze mną. Bóg usłyszy i ich upokorzy. On zasiada na tronie od początku, gdyż nie ma u nich zmian i nie boją się Boga. Targnął się swą ręką na ich pokój, zhańbił swoje przymierze. Gładziły gładkie słowa jego ust, lecz w jego sercu wojna, delikatniejsze niż oliwa jego słowa. Ale to obnażone miecze. Złóż na Jahwe swój los. On cię podtrzyma, nie dopuści, by sprawiedliwy zachwiał się na wieki. Ty, Boże, strącisz ich w otchłań zagłady. Ludzie żądni krwi oraz zdrajcy nie dożyją połowy swoich dni, lecz ja będę ufał Tobie.
Psalm 56. Myśl o zaufaniu. Dla prowadzącego chór. Na melodię. Cicha gołębica. Oddaleni. Dawidowy. Miktam.
Gdy Filistyni schwytali go w Gat.
Zmiłuj się nade mną, Boże, bo depcze mnie człowiek. Napastnik napiera na mnie cały dzień. Cały dzień czyhały na mnie straże, gdyż wielu zwalcza mnie zuchwale. W dniu, gdy ogarnia mnie lęk, Tobie ufam. Bogu, którego słowo wysławiam, Bogu ufam. Nie boję się. Co mi może uczynić śmiertelnik? Cały dzień szkodzą mojej sprawie. Wszystkie ich pomysły są na me nieszczęście. Wszczynają bójki, skrywają się, śledzą moje kroki, gdy tak czyhają na mą duszę. Czy za niegodziwość uratujesz ich? Boże, sprowadź na dół w gniewie ludy. Moją tułaczkę policzyłeś, zebrałeś w swój bukłak moje łzy. Czyż nie ma ich w Twoim zwoju? Cofną się więc moi wrogowie. W tym dniu zawołam. To wiem, że Bóg jest ze mną. Bogu, którego słowo wysławiam, Jahwe, którego słowo wysławiam, Bogu ufam. Nie boję się. Co mi może uczynić człowiek? Chcę wypełnić to, co Ci ślubowałem. O Boże, Tobie złożę dziękczynienie, gdyż ocaliłeś moją duszę od śmierci. Tak, moje nogi od upadku, abym przechadzał się przed Bogiem w świetle życia.
Pierwszy list świętego Pawła do Koryntian. Rozdział 7. Sprawy pożycia małżeńskiego.
Co do spraw, o których pisaliście, dobrze człowiekowi nie dotykać kobiety, jednak z powodu nierządu niech każdy ma swoją żonę i niech każda ma własnego męża. Niech mąż oddaje powinność żonie i podobnie żona mężowi. Nie żona rozporządza własnym ciałem, lecz mąż. Podobnie nie mąż rozporządza własnym ciałem, lecz żona. Nie odmawiajcie sobie nawzajem, chyba że może za obopólną zgodą na krótki czas, aby oddać się modlitwie, a potem znów być ze sobą, aby nie kusił was szatan z powodu waszej niepowściągliwości. To zaś, co mówię, jest przyzwoleniem, nie nakazem. Chciałbym zaś, aby wszyscy ludzie byli jak ja, każdy jednak ma od Boga własny dar łaski, jeden tak, a drugi tak. Nieżonatym natomiast, niezamężnym i wdowom mówię, dobrze im będzie, jeśli pozostaną jak ja. Jeśli zaś nie panują nad sobą, niech się pobierają. Lepiej jest bowiem pobrać się, niż płonąć niezaspokojonym pragnieniem pożycia małżeńskiego. Tym zaś, którzy są w małżeństwie, polecam nie ja, lecz Pan, żonie od męża nie odchodzić. A jeśli by odeszła, niech pozostaje niezamężna, albo niech się z mężem pojedna i mężowi żony nie oddalać.
Pozostałym zaś mówię ja, nie Pan. Jeśli jakiś brat ma niewierzącą żonę, a ta pragnie z nim mieszkać, niech jej nie oddala. I żona, jeśli ma niewierzącego męża, a ten pragnie z nią mieszkać, niech męża nie oddala. Gdyż niewierzący mąż został uświęcony przez żonę i niewierząca żona została uświęcona przez brata, który jest jej mężem. W przeciwnym razie wasze dzieci byłyby nieczyste, a tak są święte. Jeśli jednak niewierzący chce odejść, niech odchodzi. Brat lub siostra nie są w takich przypadkach zniewoleni. Bóg przecież powołał was do życia w pokoju. Bo skąd wiesz, żono, że zbawisz męża? Albo skąd wiesz, mężu, że zbawisz żonę? Tylko niech każdy tak postępuje, jak mu przydzielił Pan, według tego, jak każdego powołał Bóg. I tak zarządzam we wszystkich zgromadzeniach. Był ktoś powołany jako obrzezany? Niech nie ukrywa obrzezania. W nieobrzezaniu został ktoś powołany? Niech się nie obrzezuje. Obrzezanie jest niczym i nieobrzezanie jest niczym, tylko przestrzeganie przykazań Boga. Każdy w powołaniu, w którym został powołany, w tym niech pozostanie. Zostałeś powołany, będąc niewolnikiem? Nie martw się. Ale jeśli i możesz stać się wolny, raczej korzystaj. Kto bowiem jako niewolnik został powołany w Panu, ten jest wyzwoleńcem Pana. Podobnie kto jako wolny został powołany, jest niewolnikiem Chrystusa. Drogo zostaliście kupieni, nie stawajcie się niewolnikami ludzi. Każdy w tym, w czym został powołany, bracia, w tym niech pozostaje u Boga. Co do dziewic zaś, nakazu pańskiego nie mam. Daję jednak radę jako ten, który dzięki okazanemu przez Pana miłosierdziu jest godny zaufania. To zatem uważam za dobre przy obecnej udręce, że tak jest człowiekowi dobrze. Zostałeś związany z żoną? Nie szukaj rozłączenia. Zostałeś rozłączony z żoną? Nie szukaj żony. A jeśli się i ożeniłeś, nie zgrzeszyłeś. I jeśli dziewica wyszła za mąż, nie zgrzeszyła. Tacy jednak będą mieli ucisk w ciele, a ja chciałbym wam tego oszczędzić. To zaś mówię, bracia, czas został skrócony. Przez to, co pozostało, niech również ci, którzy mają żony, będą jakby nie mieli, a ci, którzy płaczą, jakby nie płakali, a ci, którzy się cieszą, jakby się nie cieszyli, a ci, którzy kupują, jakby nie posiadali, a ci, którzy używają świata, jakby go nie wykorzystywali. Przemija bowiem postać tego świata. Chcę, abyście byli wolni od trosk. Kto jest bez żony, troszczy się o sprawy Pana, o to, jak przypodobać się Panu. A kto się ożenił, troszczy się o sprawy świata, o to, jak przypodobać się żonie, i jest rozdarty. Również kobieta niezamężna i dziewica troszczy się o sprawy Pana, aby być świętą i ciałem, i duchem. Mężatka zaś troszczy się o sprawy świata, jak przypodobać się mężowi.
To zaś dla waszej własnej korzyści mówię, nie aby pętle na was zarzucać, lecz abyście w piękny sposób, z poświęceniem, bez rozterek trwali w Panu. A jeśli ktoś uważa, że postąpiłby niestosownie względem swojej dziewicy, gdyby miała przekroczyć swe lata, oraz że tak powinno się stać, to niech czyni co chce, nie grzeszy, niech się pobierają. Kto zaś postanowił w swoim sercu, mocno bez przymusu, a panuje nad swoją wolą i rozstrzygnął to w swoim sercu, że zachowa swoją dziewicę, dobrze uczyni. Tak więc ten, kto poślubia swoją dziewicę, dobrze czyni, a ten, kto nie poślubia, lepiej czyni. Żona jest związana tak długo, jak długo żyje jej mąż, a jeśli jej mąż zaśnie, jest wolna, by wyjść za kogo chce, byle w Panu. Ale według mojej rady jest szczęśliwsza, jeśli tak pozostanie. A sądzę, że i ja mam Ducha Bożego.
Pięcioksiąg, Księga Rodzaju, rozdział 30.
A Rachela widziała, że nie urodziła Jakubowi dziecka, stąd zazdrościła Rachela swojej siostrze i powiedziała do Jakuba.
Daj mi synów, bo jeśli nie, to ja umrę.
Tak rozgorzał gniew Jakuba na Rachelę i powiedział.
Czy zamiast Boga ja jestem tym, który odmówił ci owocu łona?
A ona na to.
Oto moja niewolnica Bilha, wejdź do niej. Urodzi na moje kolana, bym także ja była z niej zbudowana.
I dała mu Bilhę, swoją służącą za żonę, a Jakub wszedł do niej. I Bilha poczęła i urodziła Jakubowi syna. Wtedy Rachela powiedziała.
Rozsądził Bóg, a też wysłuchał mego głosu i dał mi syna.
Dlatego nadała mu imię Dan. I znów poczęła i urodziła Bilha, służąca Racheli, Jakubowi drugiego syna. A Rachela powiedziała
Boję na miarę Boga. Stoczyłam z moją siostrą, ale też im sprostałam.
i nadała mu imię Naftali. Gdy zaś Lea zauważyła, że przestała rodzić, wzięła Zilpę, swoją służącą, i dała ją Jakubowi za żonę. I urodziła Zilpa, służąca Lei, Jakubowi syna. A Lea powiedziała
Przyszła pomyślność.
i nadała mu imię Gad. Następnie urodziła Zilpa, służąca Lei, drugiego syna Jakubowi. I powiedziała Lea
Na moje szczęście, bo za szczęśliwą uznają mnie córki.
i nadała mu imię Aszer. A Ruben poszedł w dniach żniw pszenicy i znalazł na polu mandragory i przyniósł je Lei, swojej matce. Wtedy powiedziała Rachela do Lei.
Daj mi proszę trochę z mandragor twego syna.
Lea zaś odpowiedziała jej.
Czy to mało, że zabrałaś mi męża, że chcesz zabrać też mandragory mego syna?
Wtedy Rachela powiedziała.
Niech się więc położy z tobą tej nocy w zamian za mandragory twojego syna.
A gdy Jakub wieczorem wracał z pola, Lea wyszła, by go spotkać i powiedziała do niego.
Wejdź do mnie, bo cię drogo wynajęłam za mandragory mojego syna.
I położył się z nią tej nocy. I wysłuchał Bóg Lei, i poczęła i urodziła Jakubowi piątego syna. Wtedy Lea powiedziała
Bóg dał mi zapłatę za to, że dałam memu mężowi moją służącą.
i nadała mu imię Isachar. I poczęła Lea raz jeszcze i urodziła Jakubowi szóstego syna. Wtedy Lea powiedziała
Obdarzył mnie Bóg pięknym darem. Tym razem mój mąż mnie doceni, bo urodziłam mu 6 synów.
i nadała mu imię Zebulon. Potem urodziła córkę i nadała jej imię Dina. Wspomniał też Bóg na Rachelę i wysłuchał jej Bóg i otworzył jej łono. I poczęła i urodziła syna i powiedziała.
Zdjął Bóg ze mnie moją hańbę.
Nadała mu zaś imię Józef, bo powiedziała.
Oby Jahwe dodał mi jeszcze jednego syna.
Myśl Jakuba o powrocie.
I stało się, gdy Rachela urodziła Józefa, że powiedział Jakub do Labana.
Zwolnij mnie, bo chciałbym pójść na swoje miejsce i do swojej ziemi. Daj mi moje żony i moje dzieci, za które ci służyłem, bo chciałbym odejść. Bo ty sam znasz moją służbę, którą ci pełniłem.
Wtedy Laban powiedział do niego.
Jeśli proszę znalazłem łaskę w twoich oczach, zostań u mnie. Powróżyłem sobie i dowiedziałem się, że Jahwe błogosławił mi z powodu ciebie.
Potem rzekł.
Ustal swą zapłatę, a dam ci ją.
I odpowiedział mu.
Ty wiesz, jak ci służyłem i jakim stał się twój dobytek dzięki mnie. Bo niewiele miałeś tego przedtem, a wystrzeliło obficie i błogosławił cię Jahwe dzięki moim krokom. A teraz, kiedy wreszcie zrobię także coś dla mego domu?
A on na to.
Co mam ci dać?
Jakub odpowiedział.
Nic mi nie dawaj. Jeśli uczynisz mi tę rzecz, na nowo będę pasł twoje stada i ich strzegł. Otóż obejdę dzisiaj wszystkie twoje stada i wydzielę z nich wszystkie jagnięta cętkowane i łaciate, i wszystkie jagnięta ciemne między owcami oraz łaciate i cętkowane kozy. I to będzie moja zapłata. I przemówi za mnie moja sprawiedliwość za jakiś czas, gdy przyjdziesz dokonać przeglądu mojej zapłaty. Wszystko, co nie będzie cętkowane i łaciate między kozami, a ciemne między owcami, możesz uznać za ukradzione przeze mnie.
I powiedział Laban.
Oto niech będzie według twego słowa.
I oddzielił Laban tego dnia kozły pręgowane i łaciate, i wszystkie kozy cętkowane i łaciate, wszystkie, które miały biel na sobie i wszystkie ciemne między owcami, i oddał je w ręce swoich synów. I wyznaczył drogę 3 dni między sobą a Jakubem, podczas gdy Jakub pasł pozostałą część stada Labana.
I wziął sobie Jakub świeże gałązki topoli, migdałowca i platanów i powycinał w nich białe paski, robiąc białe wycięcia na gałązkach. I umieścił gałązki, na których powycinał paski, przed owcami w żłobach i poidłach z wodą, do których owce przychodziły pić. I parzyły się, gdy przychodziły pić. Parzyły się więc owce przy gałązkach i rodziły owce pręgowate, cętkowane i łaciate. I oddzielał Jakub jagnięta, a ustawiał owce przodem do pręgowanych gałązek i wszystkie ciemne wśród owiec Labana. I przygotował sobie osobne stada i nie umieszczał ich przy owcach Labana. Za każdym też razem, gdy parzyły się owce mocne, Jakub umieszczał gałązki przed oczami owiec w korytach, aby parzyły się przy gałązkach. Lecz przy owcach słabych nie umieszczał, dlatego słabe były dla Labana, a mocne dla Jakuba. W ten sposób wzbogacił się ten człowiek ogromnie, miał wiele owiec i miał niewolnice i niewolników, wielbłądy i osły.
Codzienne czytanie Biblii. Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.